Dzień dobry, kochani. Bardzo dużo materiałów poświęciliśmy na to, żeby przypomnieć Wam procedury montażowe tarcz hamulcowych i klocków hamulcowych, żeby nie było później problemów tak zwanych reklamacji, bo mi biją tarcze podczas hamowania, tak? Pokrzywiły się. Dużo też mówiliśmy o tym, jak działy reklamacyjne weryfikują uszkodzenia tarcz hamulcowych, określając, czy jest to wada produktu, czy problem powstał przez eksploatację lub montaż nieproceduralny. I mówiliśmy tam, jak taki dział reklamacyjny dokonuje takich pomiarów i pamiętajcie, używaliśmy do tego tak zwanej naszej karuzeli. Natomiast na hotlinii, czy rozmawiając w ogóle z klientami przez telefon, jest bardzo dużo zapytań, jak zmierzyć na samochodzie używane tarcze hamulcowe, żeby sprawdzić, czy powodem bicia są rzeczywiście tarcze pokrzywione, czy może jakieś inne elementy typu zawieszenie, typu układ kierowniczy, geometria zawieszenia. I tutaj są problemy dotyczące zrozumienia, dlaczego nie powinno się mierzyć na bicie tak zwane używanej tarczy hamulcowej, która może mieć problem. Dlaczego nie mierzy się bicia używanej tarczy hamulcowej? Pokażę Wam to. Kochani, mam tutaj nową tarczę i przypominam, że obróbka skrawaniem powoduje, że gdybym wziął mikromierz i mierzył nową tarczę hamulcową na tak zwaną pomiar grubości tej tarczy, to gdziekolwiek między pierścieniami trącymi bym dokonał takiego pomiaru, muszę uzyskać ten sam wynik pomiaru. Nie może być różnicy grubości między pierścieniami trącymi na nowej tarczy. Temat następny. Jeżeli poprawnie zamontowaliśmy tarczę hamulcową, gdy mówimy proceduralnie, i w momencie montażu miała odpowiednią zachowaną odchyłkę poosiową, przypominam, że dla takich tarcz 5 setek, ja mówię, to jest granica bólu. Są producenci samochodów jak BMW, jak ten model Audi. Przy hybrydowych tarczach, moi drodzy, powinniśmy mieć odchyłkę poosiową do 0,03 mm. Jeżeli tak zamontowaliśmy tarczę, zacisk działa poprawnie, do końca eksploatacji nie powinien nigdy powstać problem z tak zwanym biciem podczas hamowania. Natomiast jeżeli zamontowaliśmy i nie było czasu i nie sprawdziliśmy tej odchyłki poosiowej, a ona była większa niż dopuszczalna, nie od razu, ale po jakimś czasie eksploatacji, zazwyczaj między 3 do 9 do 10 tysięcy kilometrów, powstaje problem z tak zwanym biciem. Skąd on się bierze? Bardzo dużo też materiałów poświęciliśmy na naszych filmach, ale przypomnę. Na wskutek nieosiowego montażu tarczy hamulcowej, nowej, Tarcza, obracając się, i załóżmy, że w tym miejscu ma odchyłkę w naszą stronę, tak? Ociera o klocek w tym miejscu. Obracając się 180 stopni, ociera o klocek wewnętrzny. Po czym to poznać, kochani? Kiedy zamontujemy zacisk, naciśniemy na pedał hamulca, puścimy nogę z pedału hamulca, obracając tarczą, możemy słyszeć takie ocieranie sz, sz, sz. Cyklicznie pojawiające się co obrót koła. To znaczy, że klocek, mimo że puściliśmy nogę z pedału hamulca, ociera w tym jednym miejscu cały czas o tarczę. Do czego to doprowadza? Że w konsekwencji jazdy i używania hamulca dokładnie w cały czas w tym samym miejscu dochodzi do wytarcia tarczy hamulcowej. Co to powoduje? Że naciskając na pedał hamulca powstaje różnica grubości tarczy hamulcowej w miejscu, gdzie klocek o nią ocierał. Jeżeli jest różnica grubości, naciskając na pedał hamulca następuje zmiana ciśnienia, zmiana pojemności układu i skok pedału hamulca i mamy bicie gotowe. Tylko czy tarcza hamulcowa się pogięła? I tutaj trzeba zrobić odpowiednie pomiary, które dadzą nam fajną odpowiedź, co jest problemem. Czy rzeczywiście nieproceduralny montaż, czy tarcza hamulcowa krzywa. Pokażę Wam, jak tego dokonać. Kochani, przypominam, żeby dokonywać jakichkolwiek pomiarów tarczy hamulcowej, czy jak montujemy nową, czy używaną, musimy ją przykręcić, ale wszystkimi śrubami mocującymi koło za pomocą jakichś podkładek, żeby nam tam w piastę nie weszły śruby mocujące, żeby z tym samym momentem dokręcając, zazwyczaj mówimy o 60 Nm, równomiernie docisnąć tarczę do piasty. To jest bardzo ważne do wykonania odpowiednich pomiarów. Potem bierzemy wskaźnik zegarowy i musimy go w jakiś sposób przymontować. Tylko że mam tu elementy zawieszenia aluminiowe, to wykorzystam do tego ściągacz do klocków, do wciskania klocków. Zabudujemy sobie go w którymś miejscu do zwrotnicy i robimy sobie fajny punkt podparcia dla naszego wskaźnika zegarowego. O, niech to będzie się fajnie trzymać mocno. Sobie go zablokujemy. I teraz pamiętajcie, że centymetr od krawędzi zewnętrznej dokonujemy pomiaru odchyłki poosiowej. Powiedziałem Wam na początku, że jeżeli mamy problem podczas hamowania i mamy bicie na pedale hamulca kierownicy podczas hamowania, pomiar odchyłki poosiowej Nic nam nie daje. Spróbuję wytłumaczyć Wam dlaczego. Wyobraźcie sobie, że tarczę hamulcową zamontowaliśmy z odchyłką ponadnormatywną i niech to będzie 0,08 mm, tak? I w tym tarcza w miejscu miała odchyłkę 8 setek. Ale na wskutek ocierania o klocek, tu gdzie miała odchyłkę 8 setek, dochodzi do wytarcia materiału. Czyli jeżeli założę wskaźnik zegarowy, to już nie będzie 8 setek, tylko będzie mniej, prawda? Tak jakbyśmy przyłożyli nóż tokarski. I może się okazać, że ja założę wskaźnik zegarowy, będę mierzył odchyłkę poosiową, a ja zobaczę 0,02. No i ktoś powie, ty, no 2 setki, moja tarcza ma odchyłkę, ona jest idealna. Nie ma takiego pomiaru, moi drodzy, bo ten pomiar kompletnie nic nie wnosi, to jest tylko strata czasu. Dlatego ja teraz zapiąłem wskaźnik zegarowy, założyłem, żeby pokazać Wam, że tutaj na tej używanej tarczy, aha, ona nie miała problemów podczas hamowania, to auto na tej tarczy zrobiło dwa komplety klocków, ale ta tarcza ma odchyłkę 0,03 mm. Wskaźnik zegarowy pokazuje tylko i wyłącznie 0,03 mm. Jako że nie ma problemów podczas hamowania, to taki pomiar jest dla mnie miarodajny. Natomiast jak sprawdzić w takim razie, czy tarcza hamulcowa ma tak zwane wypłukania i różnice grubości między pierścieniami trącymi? Jest kilka sposobów. Pokażę Wam dwa sposoby pomiarów takiej tarczy hamulcowej, a o jednym opowiem. Moi drodzy, tak naprawdę <clears throat> każdy z Was od razu myśli, założę suwmiarkę i będę tą suwmiarką sprawdzał, czy jest różnica grubości między pierścieniami trącymi. Nie, nie jest to dobre. Wytłumaczę Wam dlaczego. Ponieważ używana tarcza hamulcowa, kiedy współpracuje z klockami hamulcowymi, w każdej jej części po promieniu będzie miała różną grubość między pierścieniami trącymi, bo klocki wypracowują tutaj takie pierścienie. W związku z czym my musimy oznaczyć okrąg, który będzie w odpowiedniej odległości od krawędzi zewnętrznej tarczy hamulcowej. Dlaczego? Bo to będzie nasz punkt odniesienia. Popatrzcie. Jeżeli popatrzymy na pierścień trący i mamy takie półkowe wytarcie ze względu na pracę klocka, odstawiamy sobie około 1,5 cm od krawędzi zewnętrznej i rysujemy sobie okrąg. Jak sobie narysowaliśmy okrąg, to teraz dzielimy tą tarczę <clears throat> na cztery średnice.
Raz, dwa, trzy, cztery. Zobaczcie, powstało nam 8 punktów przecięcia <clears throat> fragmentarycznie średnicy z okręgiem, który narysowaliśmy. Oznaczamy sobie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super. I teraz popatrzcie. Nie bierzemy suwmiarki, <clears throat> tylko bierzemy rzeczywiście mikromierz i zakładamy w punktach przecięcia i spokojnie równolegląc odczytujemy wartość. Dopuszczalna różnica grubości dla tarcz używanych to jest do 0,01 mm. I teraz, jeżeli obmierzylibyśmy tą tarczę w punktach przecięcia, powinniśmy uzyskać ten sam wynik pomiaru. Jeżeli gdzieś będzie 45, 90 stopni różnica grubości, moi drodzy, ta tarcza będzie biła podczas hamowania. Co jest powodem takiego uszkodzenia tarczy? Trudno jest na tą chwilę <laughs> powiedzieć, bo my jej nie mamy, ale może być wada odlewu, a zazwyczaj niestety jest to błąd montażu, czyli odchyłka poosiowa podczas montażu poza parametrami dopuszczalnymi, o których mówiliśmy już w poprzednich materiałach. Czyli pomiar mikromierzem jak najbardziej jest możliwy. Drugim takim szybszym pomiarem, a jednocześnie też dużo mówiącym, kochani, jest użycie naszego wskaźnika zegarowego. I wtedy najprościej jest to zrobić jak? Przyłożyć wskaźnik zegarowy w punkcie numer 1, ustawić sobie 0. Oj, przyblokowałem sobie go o ramię wskaźnika. Dobrze, ale nie muszę go wyzerowywać, bo pokażę Wam między minimum a maksimum, o co chodzi. Jeżeli teraz będę obracał tarczą z punktu 1 w kierunku rosnącej liczby przyrostu dwójki, trójki, to nasz wskaźnik zegarowy zacznie nam pokazywać odchyłkę poosiową, którą mówiłem 3 setne. Ja robię tak. Kręcąc tarczą uzyskuję maksymalne wychylenie wskaźnika, czyli tą amplitudę, gdzie on uzyskuje maksimum i w tym miejscu zaznaczam sobie, że mam maksymalne wychylenie pierścienia trącego w moją stronę. I tu sobie piszę plus, max. Potem obracam tarczą hamulcową i patrzę, gdzie jest minimum, czyli w drugą stronę, tak? Jedziemy dalej.
Tu jest minimum, czyli mam minimum. I wiem, że minimum a maksimum, różnica, ta odchyłka poosiowa to jest 0,03 mm. I teraz tak naprawdę powinienem Wam zadać pytanie, a co się stanie, jeżeli wskaźnik zegarowy przełożę na drugą stronę też w tej samej odległości od krawędzi zewnętrznej i zacznę nim obracać tarczą, tak? Wskaźnik zegarowy, jeżeli tarcza hamulcowa ma tą samą różnicę grubości między pierścieniami trącymi, powinna przepisać te same wartości, ale w przeciwną stronę. Czyli jeżeli tu ma minimum, tak, to dokładnie po drugiej stronie powinienem uzyskać maksimum identycznego wychylenia jak z tej strony pierścienia trącego, prawda? I gdybym to zrobił, a ja już to robiłem, przepraszam Was, no to idealnie, patrząc na punkty zaznaczenia, przepisuje mi ruch wskaźnika zegarowego o tą samą wartość. Gdybym zobaczył, że jest inne wartości i nie przepisuję, to wiem, że już pierścienie trące nie są do siebie równoległe i będzie problem podczas hamowania z tą tarczą hamulcową. Ten diagram, moi drodzy, jest bardzo ciekawym diagramem, bo tam zobaczycie 8 punktów. Będzie 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, czyli dokładnie te same punkty. I co tam zobaczycie? Równoległe linie. Odległość między tymi liniami przyjmuje się 0,01 mm. Jeżeli ustawilibyśmy sobie, tak jak mówiłem Wam wcześniej, wskaźnik zegarowy, wyzerowalibyśmy go w punkcie 1, to obracając tarczę 360 stopni mam 0. I teraz uważajcie, w diagramie w punkcie 0 wpisujemy sobie 0. Przejeżdżając wskaźnikiem zegarowym do punktu 2, patrzymy, czy mam setkę w jedną, czy w drugą stronę i rysuję sobie punkcik. I tak powstaje 8 punktów. To samo się robi z drugiej strony tarczy hamulcowej, identycznie przepisując, i wtedy tarcza hamulcowa może być w ten sposób pofalowana, bo ta fala amplituda mamy 0,03 mm, ale nie ma prawa być w odpowiednich odcinkach różnicy grubości.
I to jest fajne. Tylko to jest trochę zabawy, dlatego ta karuzela załatwia wszystko. Dla nas na warsztacie, moi drodzy, najprostszym pomiarem jest wskaźnik zegarowy, zablokowanie tarczy, zrobienie pierścienia tutaj okręgu, podzielenie sobie tego na 8 kawałków i starannie nawet opisać na tarczy, jakie mamy wskazania wskaźnika zegarowego i założyć na drugą stronę i zobaczyć, czy przepisuje. Jak przepisuje, dajcie spokój tej tarczy. I wtedy rzeczywiście możecie mierzyć odchyłkę poosiową, bo ona nie ma różnicy grubości między pierścieniami trącymi. Spróbujcie raz, złapiecie ten sposób myślenia i bardzo łatwo Wam będzie określić problem, czy lewa strona, czy prawa strona, czy w ogóle czepiać się tarcz hamulcowych.